A co, już jesteśmy, czy nie jesteśmy?
A już od 24 minut jesteśmy.
Willkommen!
Kurwa, gdzieś ona poszła w tym głosie.
Poszła kurwa do Wrocławia. Bo Olka poszła do Wrocławia. I kurwa już nie. Po Wrocławiu. Gorzej nie dziś. Kurwa, my byśmy zdążyli zagrać całego mecza, co nie teraz. Albo kurwa zbudować całą wieżę. <laughs> Resztę wieży.
No.
No to Olka wredna. Poszła sobie w pizdu.
Włącz jakiegoś deathmatcha czy coś. Ja się wyjeb na chwilę.
No.
Wyjeb to, włącz jakiegoś deathmatcha czy coś.
Spoko. Sorry, Ola.
Dobra, jestem.
Serio?
O kurwa mać.
Ja pierdolę. Nie akceptuj.
Znaczy dobra, jak chcecie, to zagrajcie.
Nie, kurwa, chodź z nami. Ja pierdolę. Ale ty masz kurwa. Nie, ja nie akceptowałem, co to ma być?
Nie. Też nie. Ja też nie.
To jest gwałt! Kurwa. Nie pozwoliłem. Nowy tytuł, kurwa. No, tytuł odcinka z 2.8 CS. Tytuł shorta w sumie. No. Która to minuta była w godzinie? 24.
Dobra, nagrałam na głosówce zajebiste życzenia.
No i zajebiście.
Nawet ci to mogę puścić, znaczy wam.
Może nie na streamie?
No to generalnie życzę wszystkiego co najlepsze dla pani mamy młodej, bo bycie mamą młodej nie należy do najprostszych. No i generalnie zdrowia, szczęścia, dużo słodyczy, pieniędzy, bo ten mały kasztan pewnie dużo tam prosi.
Aha, pierdolę.
No i taka prośba na sam koniec, mogłaby zagrać w CSK z nami?
Mała klaszta.
No, coś ten tego. Ale to taki szczegół oczywiście. Wszystkiego dobrego życzę i przede wszystkim spełnienia marzeń. O, ładnie, ładnie.
Słodkie, piękne. Albo my ostatnio, co to wczoraj było, co nie? Ale żeśmy w CS-a, my z Pandą co chwilę na B chodziliśmy, co nie, oni na A. Poszliśmy raz na A, to oni kurwa akurat na B, co nie? Jakby czytali w myślach. Cała runda w pizdu, bo poszłem na...
Jakiś smok na obleciał.
Chuj ci w CC. Bo poszłem na chuj ci w CC.
Bomba, bomba.
Dobra, idę. Bo jedną słuchawkę mam. Ale kurwa w kutasa postrzeliłem.
No, no i git.
Jezu, ja teraz piszę minutę dla młodej, co nie? Ona będzie się zastanawiać, co tam kurwa za czat jej pisze. <laughs>
W którym momencie ja sobie M-kę kupiłam? Wytyfy.
W 32 minucie. Wszystko nagrane, Ola.
No i git.
Kurwa, pojedynek debilów, dobra.
Gramy na jakiś team.
Nieprawda.
Kurwica.
Ja mam pomarańczowe, co nie? Nie mam żadnych teamów. <laughs>
Steamowali się, to trzeba zgłosić za grę na korzyść przeciwnika. Ale nie, to nie ta gra. Ajajaj.
I tak to pewnie działa.
Co za śmieć, aha. Dziwię się, czemu mi powiadomienia przychodzą, no ale kurwa, jak dałam posta na Instagrama, no to...
Jakiego posta?
No co, nie jesteś na bieżąco?
Ty post teraz już nie będziesz już robiła? Gorzej?
Nie codziennie.
A kiedy ostatnio dałaś tego posta?
To jest 2 dni temu.
Jak chcesz, możesz do ten zaplogować, będzie w odcinku. <laughs> No tam Olusia Instagram, wiecie, o co chodzi? Nie no, nie pamiętam się nazywa Instagramie.
No, no tak właśnie. Tylko szkoda, że nikt tego nie ogląda, ale najlepszy Instagram w Polsce, Lolusia podłoga, podłoga.
Nie, na YouTube oglądają. Było coś tylko podłoga, podłoga chyba, wiesz? A i to na pewno było słychać.
No, brakuje mi 6 obserwujących do pół tysiąca.
To jeszcze raz ja ci...
Nice, panda, moja krew.
Widzisz, na blisko można. Ja... Co? On jest...
No co jest? Co jest? Co jest?
Chyba z okresu, kurwa, twoja krew. No.
Nie, to jeszcze chyba jutro.
A.
Czy co? Czekaj, co? Co by się musiało stać, żeby on był...
Czekaj, co? Co? Właśnie ona, to nie są twoje rozkminy, co nie? Moja krew. Poszliśmy głębiej, takie o kurwa.
Ej, właśnie. Ej, ale tak czysto teoretycznie.
O nie.
Znaczy, to jest na inny temat, ale patrz.
No.
Jak masz wroga, co nie?
Jak masz kogo?
Wroga.
No.
I zapierdolisz wrogowi dychę.
Dychę.
Zraszował mita.
No.
No.
Czemu nikt mita nie patrzy?
I ty masz dychę, czyli teoretycznie jesteś na plus 2 dychy.
Tak. A miałaś jeszcze dychę przed?
No nie.
No to jesteś teoretycznie bogatsza o dychę. Jesteś na proficie, tak.
Nie, o 2 dychy.
Wytłumacz czemu.
No.
Ponieważ to jest twój wróg i ty chcesz dla niego jak najgorzej.
No.
Czyli jak kradniesz mu dychę i on tej dychy nie ma, dwóch na short, longu, sorry, to...
Au.
Czekaj jeszcze raz. Jak bierzesz mu dychę i on tej dychy nie ma, a ty masz dychę, czyli tak czysto teoretycznie masz dwie dychy.
Nie, Ola, nie ma to sensu.
No ma to całkowicie duży sens.
W teorii ma.
W teorii. A w praktyce nie.
Czy ja kumam, o co jej chodzi.
Ja też, ale nie ma to
<laughs>
Ale nie umiałam się skupić, bo musiałam grać i jeszcze jeść.
sensu. A, no tak. Jedzenie zajmuje ci 90% tego.
<laughs> Tak, no ale masz dwie dychy, bo wróg nie ma żadnej dychy, a ty masz dwie, czyli jedną. A?
Dobra, wiesz co? Okej.
I wtedy są dwie dychy.
Nie chcę się z tobą zgodować na ten temat, więc tak, no. Masz rację.
<laughs>
Ma to kompletny sens.
No.
No?
Po prostu ty jesteś zbyt głupi na to. <laughs>
Kurwa, tak. Rzecz, w której przybliża jest zbyt głupi.
No. O nie, nie, nie tym tonem do mnie. <laughs> A chyba longiem wyjdzie, bo coś długo nie idzie. No i teraz już niczym nie wyjdzie.
Albo po prostu nie wyjdzie.
No.
A w płacach jest.
No, w pałacach, w dupie.
Ile kurwa tych palatów mam? Ja pierdolę. Palat za palacie teraz miałem. Oj, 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 ale
Jakim cudem tak, jakim cudem nas to wysło?
Musieli to zmienić kiedyś.
poniosło was, kurwa.
Kiedyś się tam dało przeżyć.
No właśnie, nie wiem.
O Jezu, nie. Oni się tam wzięli, przytulili tam. Przeżyjemy, chuj. <laughs>
<laughs> To dlatego jest tak. Dobra, nieważne.
Olta, kurwa. Ja pierdolę.
<laughs> To ma sens!
Nie, kurwa, nie ma, przestań. On jest mężaty, żonaty, w ślubie jest, przestań, Ola.
Ale kij z tym! Daj mi dokończyć.
Ja ci Kislew. No mów.
Wybuchliśmy.
No.
I on jest w krwi, a że ja mam okres, znaczy czysto teoretycznie będę miała,
Kurwa. Jedno.
to znaczy, że jak wybuchnę, to...
Ja pierdolę. Weź ty się już, kurwa, nie odzywaj, co? <laughs> Kurwa. Musiałem to tak przemyśleć, że już umarłem, co nie? Miałem takie całe, kurwa, w głowie. Czekaj, co to jest? 1-1, dobra.
No panda się tam obłowił trochę. Nawet bardzo.
Ty, trzy asysty chyba teraz miałem, tak nie żeby coś. <laughs>
No, gloczek.
Bocze.
Gloczek!
Boczek.
Jesteś głupi.
Słuchaj, u ciebie wszystko z jedzeniem jest. No, ty, nazwij swojego <laughs> glota Boczek. <laughs> Kurwa, to jest idealne. Weź sobie znajdź swojego glota, co nie nazwij go Boczek.
Tak, każdy
A jeszcze młoda ci ukradnie, kurwa, boczka.
Tak, MK nazwi schabowy.
<laughs>
Nie no, jak M do słowego podobno.
Chodziło o samą puentę, a nie o to, że jest podobnie.
Ja wiem, ale...
Nie ma takiego strzelania!
Ja temkę można.
Oj.
Maczek.
O.
Zjebałem.
Loczek, boczek.
Tek, stek.
Emek, macz... No, maczek najbardziej pasuje. Kurwa mać.
No kurwa!
<laughs> Ja pierdolę, dobra.
<laughs> Zamyśliłam się nad maczkiem, stekiem, boczkiem.
A, już głodna jesteś, dobra.
Aka kaszka? Nie, to się było słowo brzmi.
No.